Dzień dobry, witajcie lwy, z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. A to jest rozkład dla Was na luty 2020 roku. Oczywiście dla wszystkich, którzy tutaj szukają dla siebie informacji. Jeżeli chcecie mieć jakiś poszerzony obraz, to kliknijcie w film dla Waszego ascendentu, dla Waszego księżyca na przykład, albo taki, do którego Was po prostu ciągnie, na zasadzie intuicji. Bo pamiętajcie, to nie jest kanał astrologiczny, to kanał tarotowy. Tutaj posługujemy się bardzo mocno intuicją oraz tym, co się nazywa rezonowaniem. <laughs> Warto jest z tego korzystać i tarotem się troszkę też pobawić, otwierając się na przekazy. Oczywiście, jeżeli ktoś ma taką ochotę. Patrzymy, co tutaj jest dla Was na luty 2020 roku. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz na luty 2020 roku dla lwów. Ten miesiąc, czwórka kielichów, raczej spokojnie, raczej tak biernie się pokazuje. Zastanawiacie się, czy przyjąć ten kielich, czy nie, czy przyjąć jakąś ofertę, czy nie, czy zdecydować, czy nie, czy zainterweniować, czy nie. A takie wszystko jest tutaj, że czy przyjąć to? Ja tego może nie chcę. Czy zaryzykować, czy podjąć działanie, czy dalej posiedzieć w miejscu. Czwórka kielichów jest czasami nazywana kartą emocjonalnego luksusu, że w sumie ja mam wszystko, czego mi potrzeba. Może i trochę tak się nudzę, bo chciałoby się jakiegoś ognia, ale tak naprawdę to ja mam wszystko, czego mi potrzeba. Czasami jest to tak, że nie jestem zadowolony, zadowolona do końca z tego, co mam. Chciałabym coś mieć. To jest w zasięgu mojej ręki, a i tak tego nie biorę, nie widzę tego. To już wiecie, każdy może mieć inaczej. W każdym razie jest to bardzo spokojna, bierna energia możliwości włączenia czegoś do swojego życia lub nie. Wejścia, wyjścia. Wyciągnięcia ręki, postawienia tego kroku albo nie. Co Wam pomaga? Arcykapłan. Kierowanie się swoją wewnętrzną prawdą, swoją mądrością, swoimi wartościami, życie w zgodzie ze swoimi wartościami. Arcykapłan to jest bardzo mocna energia związana z wiarą, z autorytetem, z materią połączoną z duchowością.
I mam teraz poczucie, że bycie w takiej harmonii właśnie, tej materialno-duchowej. Właśnie nie chcę więcej niż mam. Wystarczy mi to, co jest. Albo chcę więcej. Wiem dlaczego. To ma jakieś takie umocowanie też w duchowości, nie tylko w materii, w jakiejś próżności. Jakoś tak poważnie to się zrobiło w tym momencie. Poważnie, bo mam wrażenie, że to, co następuje później, kochankowie, to burzy tą piękną harmonię, choć piątka nie jest wcale harmonijna, tą piękną harmonię w arcykapłanie. Bo wiecie, wcześniej mamy cesarza, czyli pana materii, i tutaj mamy arcykapłana, czyli taką strukturę, która nie mówi tylko o materii, ale ona ma jakiś taki większy sens. Tam jest materia, tam jest duchowość, tam jest misja swego rodzaju. I właśnie w oparciu o to będziecie podejmowali, tak mi się wydaje, decyzję, czy skorzystać z czegoś, czy nie, na ile to jest zgodne ze mną, co jest moją prawdą tutaj, czy ja tego potrzebuję, czy nie, czy to, co będę robić tutaj, będzie miało jakieś przełożenie dla innych, czy to jest moje miejsce, czy w ogóle nie. Takie bardzo sensowne podejście, bardzo sensowne i bardzo odpowiedzialne. Podoba mi się, bo ja lubię takie podejście. <laughs> Co wam może przeszkadzać? Ha? Pęd ku zwycięstwu, ku staniu na najwyższym podium. Próżność i ego. Takie przejedzenie się aż do bólu brzucha. Jakby coś nie wystarczało, jakby jakaś luka miała być kompensowana czymś innym w nadmiarze. Jak na przykład, nie wiem, przejedzenie się, alkohol, seks i tak dalej. Te wszystkie kompensacje, które my w życiu stosujemy jako taki ucieczkową taktykę od jakiegoś smutku, od jakichś problemów, od konieczności pogodzenia się z tym właśnie, co jest, gdzie jest moje miejsce, czego nie ma. No takie to jest bardzo, bardzo to jest interesująca energia, o tyle na razie mogę powiedzieć. Bo jakby wyższa energia walczyła z niższą, z jakimś takim poklaskiem tanim.
Można to też tak czytać, że ktoś nie chciałby przyjąć oferty, bojąc się tego, że sobie nie poradzi, bo są lepsi od niego, bo jakby nie należy do tego miejsca, bo jest ciągle w pozycji ucznia, a nie nauczyciela. No to tutaj trzeba by było jakby zastanowić się nad tym, czy rzeczywiście we wszystkim trzeba odnosić sukcesy, by misja była wypełniona. Bo czasami nie trzeba być zauważonym i nie trzeba być najlepszym, żeby i tak dobrze swoje zadanie wypełniać. Co odchodzi do przeszłości dla Was? 8 mieczy. Poczucie, że nie mogę. Poczucie, że nie mogę się ruszyć. Teraz wiecie, że możecie się ruszyć, tylko zastanawiacie się, w którą stronę będzie najlepiej. Co nowego przychodzi? Umiarkowanie. Jest tutaj uzdrowienie tego tematu, połączenie wody z ogniem. Dzięki temu powstaje nowa, wspaniała substancja. Powstaje coś pięknego, powstaje jakieś takie życie, połączenie dwóch składników. To jest piękne połączenie wiary, pewnej takiej pokory, cierpliwości, łagodności w tej karcie. Te składniki tworzą niepowtarzalną miksturę. Tutaj na tej karcie tworzą taką roślinkę, jakby takie życie. Myślę, że ta siła, bo tutaj mamy dużo siły, dużo takiej mocy, mocy twórczej. Ta karta jest powiązana często też z artystami, którzy doprowadzają coś do takiego niemalże boskiego stanu. Jak anioł. Zawsze tutaj anioł jest na tej karcie. Oni uzdrawiają, oni przerabiają coś, na przykład bardzo często artyści przerabiają jakiś trudny temat, świdrują go, pokazują często w kontrowersyjny sposób, w dobrych czasach sztuki. To właśnie artyści mieli tą furtkę, taką możliwość do wypowiedzenia się, kiedy następuje cenzura i jest właśnie takie poczucie, że nie można, że wchodzi jakiś strach, że nie można wypowiedzieć się na jakiś temat, no to sztuka wtedy nie spełnia tej funkcji, którą ma spełniać. Taka funkcja społeczna, bycia takim wentylem dla społeczeństwa. I mam wrażenie, że właśnie to poczucie, że jakby nie mogę, czegoś zrobić nie można, ustępuje, ale ustępuje bardzo wysokim wartościom.
Biada tym, którzy szukają splendoru, wtedy wychodzi kicz, <laughs> wtedy wychodzi kaszana i szybko o tych ludziach się zapomina, albo wspomina się ich jako takie kwasy, jeżeli chodzi o artystów na przykład. A tutaj są naprawdę wysokie wartości i z tego można było wyczytać na przykład takiego artystę, który został doceniony dopiero po śmierci. Czyli coś, co wyprzedza nasze czasy, coś, co jakby nie przekłada się na tą decyzję teraz, w tym momencie, bo ta osoba ma dużo większą percepcję i dużo lepiej, dużo, dużo bardziej widzi reperkusje decyzji podjętych w przyszłości. Czyli może teraz jakby nie zostanę doceniony, ale w przyszłości jak najbardziej. Poza tym nie mogę nawet w ogóle robić tego inaczej. Czyli muszę robić to w sposób niepopularny, taki dziwny, może będąc na uboczu, może będąc jakimś takim outsiderem, ale jakby muszę to robić, bo inaczej to właśnie już nie będzie sztuka. To będzie kicz, to będzie jakieś takie rzemiosło, ale na pewno nie sztuka. Jak wy pokazujecie się w tym czasie? Księżyc, dużo intuicji. Mamy już trzecie wielkie arkana. Dużo intuicji, dużo połączenia z własnymi emocjami, odkrywania czegoś, takiego zagłębienia się bardzo, tak wyciągnięcia ze środka takiego sensu ze środka, który jest nieoczywisty, ale ja mam poczucie, że dla was jest jak najbardziej oczywisty. Że właśnie ktoś z boku nie widzi, w ogóle nie widzi, o co wam chodzi, bo nie ma takiej percepcji, jakby nie widzi tego zakresu. Nie słyszy tej fali. Nie widzi tego aspektu. W ogóle jakby go nie zauważa, nie docenia, a wy się wahacie, bo zdajecie sobie sprawę z tego, jak ważna jest to decyzja na przykład. Że nie można zrobić tego byle jak. Macie świadomość tego, że można coś z tym zrobić, teraz tylko zastanawiacie się, jak to zrobić. Wiem, że to jest enigmatyczne, ale właśnie tak to widzę. Co robić? Paź mieczy. Wymieniać się informacjami, przesyłać informacje, komunikować się. Działać ostrożnie, mam takie wrażenie. Paź mieczy nie działa ostrożnie, ale ja mam wrażenie, że tutaj jest właśnie takie, w tym szaleństwie jest metoda, no nie? Że mimo, że to jakby nie jest obiektywnie ostrożne, to w waszym mniemaniu, w waszej percepcji jak najbardziej jest. Tylko właśnie to trzeba by było widzieć jakiś taki aspekt, którego inni nie widzą. Zaraz zobaczymy, co to jest za aspekt. Póki co łyk kawy. Co to jest za aspekt? Kupiec.
Albo mówimy tutaj o dziecku, albo mówimy o tym, że jakby wchodzą nowe czasy. Bo wchodzą, owszem, gdzieś tak, no, niedługo wchodzi bardzo nowa energia. I to dotyczy tego, że wszystkie jakby decyzje, które są tutaj podejmowane, wyswobodzenie się z jakiegoś mentalnego więzienia, to może być nawet jakby takie uwolnienie się od poczucia winy, że nie mogę z tym nic zrobić, bo mogłoby być tak, że faktycznie nie możecie czegoś zrobić, że to nie jest złudzenie, tylko że poczucie winy związane z tym, że no nie mogę, nie ma fizycznej możliwości, a i tak się tym przejmuję. Może tutaj odchodzić do przyszłości, następuje jakieś takie uzdrowienie, następuje odnalezienie się w sytuacji. Wiecie, że to wszystko, co tutaj się dzieje, co wy przeczuwacie gdzieś pod skórą, w kościach, że to jest zupełnie nowy początek, nowe czasy, nowe życie, nowa droga, coś nowego się otwiera, bardzo dużego. Nawet jeżeli decyzja jest malutka, to wy wiecie, że ona będzie miała bardzo silne reperkusje w przyszłości dla was. To, o czym mówiłam o tych artystach, którzy byli tymi świętymi głupcami w społeczeństwie. Czyli oni mogli robić to, czego nie mogli robić inni. Żeby inni byli w szachu, żeby inni w tej takiej strukturze społecznej funkcjonowali. To część społeczeństwa musiała być szalona. I to, co wy będziecie robić, to, co wam pomaga, ten cały temat, o który wy tutaj walczycie, on w jakimś stopniu wykracza poza obecną normę, ale w przyszłości będzie normą. Kurczę, nie wiem, jak to powiedzieć. To w przyszłości się tak bardzo połączy. To wszystko, co teraz się tutaj u was dzieje. Mam nadzieję, że w miarę zjadliwe jest to czytanie, choć już dla mnie <laughs> nawet jest ciężkie, tak nakręciłam. <laughs> Okej. Czego unikać? Wieża.
Wieża to jest sam ogień, a tutaj potrzebna jest też woda. Wieża to jest skrajność. Wieża to jest nieoczekiwane, zbyt pochopne wydarzenie. Tak, impuls. Ale dotyczący czego? Albo waszej roli jako matka, albo jeżeli będziecie w roli szefowej, szefa, osoby decyzyjnej, która wpływa bardzo na życie innych osób, czyli na przykład czy będzie ta osoba miała pracę, czy nie, czy będzie zarabiała, czy nie. Królowa denarów to jest także odpowiedzialność za materię. W tym obszarze nie należy, to także mogą być kwestie rodzinnych powiązań. Nie należy, znaczy różnego rodzaju, bo to i z waszą matką, i z waszym dzieckiem, i z waszą siostrą, i z waszym bratem. Nie należy tutaj podejmować impulsywnych decyzji związanych z tym wszystkim, co materialne. Ciało. Nie wiem, choćby zrobienie tatuażu. Niech to będzie przemyślane, niech to będzie głęboko w was tutaj funkcjonujące, a nie na pokaz. Jakby, no, tatuaż to tylko przykład jest, ale rozumiecie, o co chodzi. Ciało, zdrowie, zadbanie o zdrowie, praca, dom, finanse, przedmioty, powiązania rodzinne, wpływanie na kwestie materialne innych osób także. To jest to, to jest to. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo. Trójka mieczy. No, powiem wam, że nie miałam dawno takiego czytania jak to. Jakiś czas temu miałam chyba dla panny, czy dla strzelca? Chyba dla panny miałam jakiś czas temu. Wagi w poprzednim roku miały takie czytania. Ostatnio panny też miały i teraz tutaj jesteście wy. Wy jesteście znakiem lew, lew. Dla lwa czytamy. Tu jest rozpoznanie, tu jest zrozumienie. Gorzka prawda. Gorzka prawda, która wyzwala. Dosłownie wyzwala. Tu jest koniec. Tutaj mamy nowy początek, a tu jest koniec. Tu jakby, kurczę, kochani, to jest tak mocna energia, że ja dawno czegoś takiego nie widziałam.
Trójka mieczy jest uzmysłowieniem sobie prawdy. Po niej następuje uzdrowienie czwórka mieczy. To jest dostrzeżenie jakiegoś problemu, zauważenie go, uznanie go, zaakceptowanie jakiejś trudnej prawdy, bolesnej. I ta prawda nas wyzwala, bo tylko prawda nas wyzwoli. To wszystko jest powiązane z rodziną albo z pracą, z jakąś drogą życiową, karierą. To jest porzucenie nadziei na coś. To jest bolesny proces. Wynika z... Tak silnie, to się tak silnie bierze z waszego wnętrza i wiecie, że to jest w pewien sposób ostateczne, że to pewną epoka jakby się kończy, pewna epoka się domyka i następują nowe czasy. Następuje ułożenie się w tym, jak kotek w legowisku, tak wy w tym umiarkowaniu się układacie, uczycie się w tym funkcjonować na nowo. Choć jeszcze niewiele jest tutaj jasne. Taki stan może doprowadzać do tego, że ego krzyczy, bo ego chce. Chce braw, chce blasku i splendoru. Ego chce, żebyśmy się śmiali, żeby było wesoło. Ego chce pokazać, kto jest na górze, kto jest na dole, kto ma rację, a kto nie ma racji. I przede wszystkim ta nasza bardzo ludzka strona chce być bardzo doceniona, ponieważ niestety, niestety jesteśmy tak skonstruowani, że bardzo potrzebujemy z zewnątrz aprobaty, akceptacji. W procesie życia dochodzimy do tego momentu, że żadna aprobata, żadna akceptacja, żadna krytyka, żadne wykluczenie z zewnątrz nie ma żadnego znaczenia. Jest takie powiedzenie, że jak miałem tam 10 lat, to się przejmowałem, co myślą o mnie ludzie, jak miałem 20, to się przejmowałem, myślałem, później nie myślałem o tym, nie przejmowałem się, a na koniec zdałem sobie sprawę, że ludzie w ogóle o mnie nie myślą. Że to w ogóle nie jest istotne. A tak bardzo dajemy się zwieść tej powierzchowności. I o tym mówi tutaj ta szóstka buław na minusie. Jest to bardzo mądry czas w waszym życiu. Wyzwolenia się, ponownych narodzin, w prawdzie, w jasności. Ale swoje, no, trzeba przeżyć, nie? Wszyscy tutaj, jak jeden mąż, musieliśmy po dupie za przeproszeniem dostać, żeby uzmysłowić sobie to, co jest ważne, co nie jest.
I to się dzieje u Was. Co Was może zaskoczyć w bardziej takim pozytywnym, optymistycznym aspekcie? Wisielec. To jest mądrość. To jest mądrość. Nabywacie mądrość. Nabywacie ogromne doświadczenie w lutym. To w pewien sposób Was otwiera. To nie jest aktywny czas. Tak jak już na samym początku mówiłam, czwórka kielichów jest bardzo bierna. Tu się coś układa, tutaj coś się waży, tutaj coś jakby dochodzi, fermentuje, tu jakiś proces się tak miele. Nie jest to czas na gwałtowne decyzje, to jest czas spokojny, w którym przychodzi do Was oświecenie. Jak do tego wisielca pięknego, tak pięknie połączonego, otwartego, tańczącego tej mądrości. Z czym przechodzicie do następnego miesiąca? Z odrobioną lekcją, kochani. Mamy tutaj świat, mamy 10 denarów, mamy głupca. Te wszystkie karty mówią mi, że przechodzicie z odrobioną lekcją. Trzeba było coś przeżyć, trzeba było z czymś się zmierzyć, coś zobaczyć. Trzeba było też przejść taki stan niemożności zrobienia, podjęcia jakiejś decyzji albo poczucia, takiego wrażenia o niemożności. I ten etap się kończy. 10 denarów to jest pełnia materialna, dobre decyzje materialne tutaj podejmujecie, jeżeli nie jesteście pochopni. Ten wisielec też może mówić i umiarkowanie o czasie. Nie podejmuj pochopnych decyzji, szczególnie związanych z jakąś materią, bo przyjdzie lepsze rozwiązanie bardzo szybko. Słuchaj swojej intuicji. Jeżeli nie wiesz, czy się zdecydować, jeżeli nie wiesz, czy się rozstać, czy kogoś wyrzucić z tej roboty, czy samemu odejść, jeżeli coś cię tak trzyma, że kurczę, no w efekcie to bym chciała. Tak reagując bardzo impulsywnie, na szybko, to ja bym chciała to zrobić. Ale intuicja mówi poczekaj, poczekaj, jeszcze chwilka, jeszcze zobacz, zobacz, co będzie. Świat się nie kończy, nie zając. To jeżeli nie podejmujecie tych bardzo pochopnych decyzji, to z czasem wisielec i umiarkowanie przychodzi rozwiązanie, które daje wam stabilizację, które daje wam pełnię finansową, powodzenie w rodzinie, ułożenie się tych tematów Oczywiście na nowych warunkach, bo tu się zmienia prawo, zmienia się hierarchia, zmienia się osoba decyzyjna, ale utrzymujecie ten status, nic nie tracicie, wręcz przeciwnie, zyskujecie, dlatego ufajcie swojej intuicji. Co mamy tutaj? 5 kielichów, paź kielichów i 8 denarów. Mogą to być myśli o rzucaniu pracy, porzucaniu związku, porzucaniu czegoś, nad czym długo pracowaliście, co teraz wydaje się być jak psu w dup, za przeproszeniem. I złość, i żal, i bunt wobec tego, bo tyle pracy w to było włożone, bo tyle czasu, tyle energii zainwestowanej. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Pośrodku tego całego smutku, tej jakiejś bezsilności, zobaczcie, jakie tam dzieło stworzenia się dzieje. Choć na razie tego jeszcze nie widać. Wielkie boom musiało się wydarzyć. Super. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję Wam, że mogłam przeczytać te piękne czytanie, bo dla mnie jest piękne. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób w miarę przystępny przekazałam to. Czasami nie umiem ubrać w słowa tego, co widzę, a czasami nie ma takich słów w słowniku. Ludzie się nie posługują takimi słowami, żeby pewne procesy potrafić nazwać. Mam nadzieję, że w tych nowych czasach, które właśnie nadchodzą, powstaną takie słowniki i powstaną takie słowa, które nazywają to, co do tej pory nienazwane, co do tej pory niezauważane, spychane gdzieś na bok, uważane za nieistotne, bo teraz, w tych nowych warunkach, to będzie najistotniejsze. Pozdrawiam Was z serca całego, przytulam i do usłyszenia.